Eluna, z tej strony Miko Morci, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku powiem Wam 5 ciekawostek o Cesarstwie Rzymskim z racji tego, że wczoraj było 5 ciekawostek o Rzymie, a Rzym był stolicą pradawnego Cesarstwa Rzymskiego. Numer 1. Imperium Cesarstwo istniało to od 27 roku przed naszą erą do 395 albo 476 roku naszej ery. Numer 2. Stolicami Cesarstwa Rzymskiego był...
Jest tu tata?
Nie, nie ma tu taty. Do 286 roku naszej ery był Rzym. Od 286 do 330 był Mediolan. Od 330 do 395 był Konstantynopol. Od 395 do 402 był Rzym ponownie i od 402 do 476 roku była Rawenna. Bo tutaj zależy, jak chcemy liczyć, ponieważ było później zachodnie, wschodnie cesarstwo, więc tego nie wiadomo. Następnie ustrój polityczny, jaki panował tam, był pryncypat właśnie od początku do drugiej połowy trzeciego wieku naszej ery i dominant od drugiej połowy do trzeciej połowy trzeciego wieku naszej ery. Czwartą ciekawostką jest to, że pierwszym cesarzem był Oktawian August, a ostatnim był Teodozjusz I Wielki. Oraz ostatnia ciekawostka, w 27 roku przed naszą erą i założył je Gajusz Oktawiusz. W dzisiejszym odcinku to było na tyle. My się widzimy w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć.